Spotykamy się w studiu filmowym 9 na 9 w warszawskiej Czołówce. Dzisiaj do studia zaprosiłem Roberta Jarka, który zajmuje się prowadzeniem eventów od kilkudziesięciu już lat. Jest konferencjerem, jest animatorem i, co najważniejsze, jest tancerzem, a powiem Wam więcej, czasami też śpiewał. Porozmawiam z Robertem o tym, jak się zaczęła jego przygoda w świecie eventów, o tym, co mu daje największą satysfakcję, jak rozmawiać z klientem, ale przede wszystkim porozmawiam o przyszłości eventów online i eventów offline. Robert, na początek chciałbym się Ciebie zapytać, jak się zaczęła Twoja przygoda z branżą eventową?
Oj, moja przygoda zaczęła się jakieś 20 lat temu. Był to, zdaje się, rok 2000, kiedy dostałem propozycję poprowadzenia i bycia jednocześnie animatorem i komentatorem sportowym na Mistrzostwach Piłki Plażowej Siatkowej Kobiet. Wtedy traktowałem to bardziej jako wakacyjny wypad, gdzie przez całe wakacje w każdy weekend rzeczywiście prowadziłem mecze, jednocześnie animując publiczność na trybunach, więc to był taki dosyć zabawny okres, ale on rzeczywiście był świetnym poligonem dla mnie, chociaż moje pierwsze, kiedyś sobie przypomniałem na potrzeby pewnego wywiadu, miało miejsce, kiedy miałem 6 czy 7 lat i występowałem przed grupą osób niesłyszących w kościele i migałem pacierz.
Mhm. Ale zanim byłeś w eventach, to była już Twoja przygoda w telewizji?
Mhm.
Czy telewizja jest w czasie już, kiedy pracowałeś w eventach?
Telewizja była wcześniej, ponieważ ja w latach 90., w połowie lat 90. Byłem jednym z trzech członków zespołu. Tak, mieliśmy taki zespół, w którym rapowaliśmy i to tak nawet z sukcesem, bo były koncerty, telewizja, gdzieś, wiesz, nawet jakiś klip się pojawił.
Czyli tak naprawdę, Robert, na początku właściwie Twoja przygoda z eventami to była nie prowadzenie tych eventów, nie animowanie publiczności, ale występowanie przed nią, bo skoro mieliście własny zespół, można Cię gdzieś jeszcze posłuchać?
Mhm. Można, na YouTubie. Natomiast będą Państwo z pewnością zaskoczeni. Przypominam, że miałem wtedy 17 lat i nasze teksty były niecenzurowane i takie, jak to 17-latkowie piszą.
No ale to musisz powiedzieć, pod jakim hasłem Cię znajdziemy.
<laughs> Bardzo proszę, bardzo proszę. TMH, czyli T.M.H. Pod tym hasłem na YouTubie znajdziecie co najmniej dwa nasze utwory. Enjoy.
Robert, na scenie często wymieniasz swoje dwa, a właściwie nawet trzy imiona, bo nazywasz się Robert Jarek, więc jakby dwa się imiona od razu pojawiają.
Mhm.
Używasz też imienia czasami Majki i można powiedzieć, że to są twoje alter ego. I mnie interesuje, które z tych alter ego jest ci najbliższe.
Myślę, że Majki. Majki to jest moja ksywka, która pojawiła się już w podstawówce, kiedy tańczyłem Michaela Jacksona, stąd się to wzięło.
A dlaczego Majki? Bo Majki chyba jest takim buforem, który zawiera w sobie najwięcej takiej spontaniczności, radości, otwartości, energii, czyli to, kim właściwie jestem. Robert to jest osoba, którą spotykasz na spotkaniach biznesowych, czy jak prowadzę galę. Jarek, właściwie Robert i Jarek, oni zawsze występują razem, więc czasem jeden myśli, drugi mówi i na zmianę. Natomiast Robert Jarek to jestem ja oficjalnie, a Majki to jestem ja, tak jak się znamy, jako przyjaciele, kumple.
Trzy cechy dobrego konferencjera.
Szybka riposta, pewność siebie, charyzma.
Jak już jesteśmy przy scenie, to chciałbym się Ciebie zapytać o to, co tak naprawdę daje Ci największą satysfakcję, kiedy prowadzisz event.
Satysfakcję daje mi na pewno sprzężenie zwrotne z publicznością, kiedy widzę, że złapałem z nimi kontakt od samego początku, kiedy widzę uśmiechy na twarzach, kiedy mało tego, słyszę ich reakcję, a jeszcze chwilę wcześniej siedzieli wszyscy cichutko za stolikami. Kiedy mi odpowiadają, kiedy widzę, że ich bawię, kiedy jestem częścią tej grupy, której jeszcze kilkanaście sekund wcześniej nie znałem.
Tak jak rozmawiamy o tym, że interakcja z społecznością jest dla Ciebie niezwykle ważna, to nie pozostaje mi nic innego, jak zapytać o to, co dla Ciebie jest ważne we współpracy z Twoim klientem. I tu już nie mam tylko na myśli samej agencji, z którymi głównie pracujesz, ale też tak zwanego klienta finalnego.
To, żeby klient zaufał mi, że wiem, w jaki sposób to wydarzenie i w jakim tonie i w jakim opakowaniu powinno być poprowadzone, że często klienci mają swoje pomysły na to, nie wiem, jak się pojawić na scenie, jak się ustawić, co zaprezentować. I to nie zawsze są pomysły dobre, a wiadomo, że klient, no, to klient, więc on rzeczywiście z tej wyższej pozycji to w końcu on płaci. Więc dla mnie ważne jest, by klient mi zaufał, wiedział, że mam tak naprawdę 30-letnie doświadczenie sceniczne i żeby był spokojny o to, że ja ten event poprowadzę w sposób należyty, że będzie wszystko ok, że nie ma się o co martwić. Często klienci są zestresowani, zwłaszcza jeśli mają własne wystąpienia publiczne, to jest w ogóle osobny temat, temat rzeka. Muszą wiedzieć, że mają kogoś takiego jak ja, że jestem filarem z doświadczeniem, który załata każdą dziurę, jeżeli cokolwiek pójdzie źle, ja to biorę na siebie. No więc zaufanie do klienta i oczywiście jego w moją stronę.
Ale poruszyłeś taki temat, gdzie klient przychodzi, mówi o swoim pomyśle, my wszyscy dookoła wiemy, że ten pomysł jest zły i prowadzi nas do katastrofy. Jak sobie w takiej sytuacji poradzić i jak przekonać tego klienta, że to, co mówi, nie jest fajne albo że to się nie sprawdzi? Jak mu sprzedać naszą ideę? Masz na to jakiś swój własny sposób?
Moim sposobem po pierwsze jest dzielenie się swoim doświadczeniem i mogę przytoczyć jakiś przykład, w którym mieliśmy innego klienta, inny event, inne pomysły i te pomysły nie zagrały. Po prostu uprzedzić, powiedzieć klientowi, że no, Wiem z doświadczenia, że to nie zadziała. I podać konkretny przykład. To nie jest tylko tak, żeby się mądrować i rzucać ogólnikami.
Okej. Czyli generalnie rekomendujesz szczerą rozmowę, ale popartą konkretnymi przykładami, aby była pokazana korzyść i zagrożenia i wtedy miejmy nadzieję, że klient zdecyduje się na to, żeby jednak zrezygnować ze swojego, tak, zrezygnować ze swojego pomysłu.
Tak. Mhm. Przejrzy w porę na oczy. Mhm. Ważne jest to w takiej rozmowie, żeby znaleźć jak najwięcej plusów w pomyśle klienta, żeby też jakby no, okazać mu szacunek.
Żeby go nie zbanować do końca, jasne.
Tak, żeby to była rozmowa partnerska, a nie okej, to ja tu jestem, 30 lat na scenie, ja wiem najlepiej, ma być tak, tak, tak i tak.
W obecnej sytuacji, czyli w okresie pandemii, tak zwane eventy offline'owe praktycznie zostały wyeliminowane do zera. Musieliśmy wejść właśnie w taką przestrzeń jak ta, czyli do studia telewizyjnego, w którym gramy tak zwane eventy online. Powiedz mi, jak ty się odnajdujesz w takiej sytuacji?
Na szczęście odnajduję się doskonale, bo w zasadzie od 17 lat pracuję w różnego rodzaju programach telewizyjnych, więc praca przed kamerą i w studiu jest dla mnie niczym oddychanie, jest dla mnie czymś zupełnie naturalnym, więc ja w tym środowisku bardzo łatwo się odnajduję. Rzeczywiście, tak jak powiedziałeś, offline'owe eventy zostały skasowane. Natomiast to są głównie teraz realizacje online, czy to są krótkie konferencje do godziny czasu, czy to są nawet eventy integracyjne, a tak już też mam na swoim koncie.
Mhm.
Chodzi mi o czystą zabawę realizowaną online, tak? Gdzie jest DJ, gdzie są jakieś występy, gdzie jestem ja, gdzie ja tańczę, animuję gości, którzy są po drugiej stronie. No, zobaczymy, jak to długo potrwa. Wszyscy wiemy, że online to jest tylko taka nakładka na to, co ludzie rzeczywiście chcieliby zobaczyć i się móc spotkać. Oby trwało to jak najkrócej.
Powiedz mi, ale czym tak naprawdę różnią się te eventy online'owe od offline'owych, do których my jesteśmy przyzwyczajeni?
Różnią się przede wszystkim tym, że no nie ma tej soczystej, prawdziwej energii, którą ludzie się dzielą przy każdym spotkaniu. Nie ma tej wymiany spojrzeń, uśmiechów, okrzyków i to ma spory wpływ na to, jak ty odczuwasz dane wydarzenie. To tak jakbyś oglądał mecz piłki nożnej na nawet ogromnym ekranie, a był na stadionie. No to w zasadzie nie da się tego porównać. Owszem, uczestniczysz w czymś, dostajesz jakąś wiedzę, może nawet się tym bawisz, jeżeli jest to forma zabawowa, ale jednak jest to przez szkiełko, jednak jesteś prywatnie gdzieś u siebie w domu w większości przypadków.
Mhm.
Wszyscy doskonale wiemy, że to nie jest to. No, jednak tysiące lat ewolucji, no nie da się ich przekreślić w jeden miesiąc czy nawet rok.
To, jaką widzimy przyszłość przed online'em, on z nami na długo zostanie. Już nawet mówię w takim kontekście, kiedy epidemia dobiegnie końca.
Mhm. Online w pewnej sferze zostanie, zwłaszcza jeśli chodzi o jakieś tam szkolenia czy przekazanie jakichś podstawowych informacji przez, nie wiem, kierownictwo firmy, ale na pewno jakieś nagradzanie, jakaś część rozrywkowa, no to musi zadziać się offline.
Mhm. Czyli możemy powiedzieć, że online się świetnie sprawdza jako produkt, gdzie możemy zrobić szkolenie, możemy Pokazać nasze nowe produkty, ale generalnie te eventy się dobrze sprawdzają, jeżeli są skierowane do pracowników danej firmy, ale kompletnie się nie sprawdzają, jeżeli są skierowane do klienta zewnętrznego, bo czego nam tam brakuje najbardziej?
Zaangażowania i takiej normalnej ludzkiej interakcji, która wzmacnia relacje pomiędzy ludźmi, pomiędzy sprzedawcą a klientem. No to udaje się uzyskać tylko poprzez podanie ręki, spojrzenie sobie w oczy i porozmawianie nawet przy drinku w zupełnie inny sposób, niż rozmawiamy oficjalnie patrząc w kamerkę i będąc w dwóch różnych miejscach na świecie czasem.
Czyli kompletnie w online nam brakuje budowania relacji.
Możemy ją podtrzymywać, ale ciężko ją budować.
Ciężko budować. Dobra, to przyszłość offline'u.
Chciałbym Ci powiedzieć, że offline wróci w przyszłym roku najdalej w maju. I tak mi podpowiada intuicja, że na pewno okres wakacyjny to będzie musiał być odblokowany.
To jeszcze jedno takie pytanie, ponieważ już przed epidemią offline zaczynał być takim trochę kuriozum. Wszyscy żeśmy szukali cały czas czegoś nowego, coraz większego. Ten efekt wow, który nasi klienci podkreślali, no już musiał być mega spektakularny.
Mhm.
Czy myślisz, że to, co się w tej chwili zadziało, spowoduje, że my, otwierając się znowu na offline, będziemy znowu biec za czymś takim ultranowym, poszukiwać nie wiadomo czego, czy jednak trochę wrócimy do takiej tradycji w offline?
Pandemia nauczyła nas wielu rzeczy. Z jednej strony od strony materialnej oszczędzania pieniędzy, nie wydawania ich na głupoty. Z drugiej strony, od tej strony emocjonalnej, duchowej, mentalnej, po prostu ludzkiej, nauczyła nas, żeby spędzać więcej czasu ze sobą, bo ten czas jest no, niewiarygodnie cenny. Jeśli wrócimy do offline'u, nie będziemy pompowali powietrza i szukali najnowszych spektakularnych rozwiązań, tylko wręcz przeciwnie, minimalizm będzie dla nas wartością. To, że możemy się spotkać, nie wiem, może lokacje będą ważne.
Czyli nie będziemy przeładowywać tych eventów, tak jak już w ostatnim czasie były mocno przeładowane technologiami, pokazywaniem, tak jak mówię, szukania czegoś, co będzie efektem wow, a jednak tak naprawdę na końcu wiemy, że te relacje, odrobina spokoju i ciszy też jest ważna w tym wydarzeniu.
Tak. Mam nadzieję, że tak będzie, bo to byłby swego rodzaju reset techniczny i na pewno by nam się przydał, żebyśmy znowu zwrócili uwagę na siebie, a nie na kolorowe światełka, tak mocno upraszczając. Pierwsze Twoje doświadczenie przy pierwszym Twoim występie scenicznym, in real i online.
A, że kiedy ja występowałem?
Tak. Jakbyś nam przypomniał, jakie emocje temu towarzyszyły?
<laughs> Wiesz co, no moje pierwsze publiczne to były już w podstawówce, tak jak i u ciebie.
Mhm.
Akademie były tak, to było coś, co było pierwsze. Potem miałem epizod taki jak ty, bo trochę tańczyłem i śpiewałem w zespole ludowym i byłem, tak, i byłem nawet na wyjeździe zagranicznym w ówczesnym NRD.
No, mój człowiek.
W dorosłym życiu tak naprawdę też zaczynałem od tej drugiej strony, czyli od kamery i zacząłem się pojawiać gdzieś tam przed kamerą i to było moje takie trochę bardziej naturalne środowisko. A na scenie, wiesz, ja się bardzo rzadko pojawiam, bo ja się pojawiam tylko w momencie, kiedy jesteśmy jeszcze w okresie przedprodukcyjnym, czyli przed odpaleniem samego eventu.
Mhm.
Nie prowadzę tak naprawdę wydarzeń na dzień dzisiejszy, więc trudno jest mi mówić o pełnym takim, wiesz, doświadczeniu w tej chwili o tym, jak...
Ale pamiętasz swoje pierwsze odczucia?
Wiesz co, one są zawsze takie same. To znaczy ja w momencie, kiedy wchodzę na scenę i muszę coś powiedzieć i tam siedzi kilkadziesiąt, kilka czy kilkaset osób, to zawsze są to emocje, które gdzieś tam podnoszą mi poziom adrenaliny i jest ta gęsioskórka trochę w tym pierwszym momencie, że wow, coś się dzieje, coś się zaczyna.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to jest zawsze super, super doświadczenie i coś niezwykle miłego. I rzeczywiście, kiedy w tej chwili jest ta sytuacja online'owa i kiedy rozmawiam z ludźmi na online i cały czas siedzę przed tym ekranem komputera, kompletnie tych emocji nie ma. I nawet kiedy muszę zabrać głos na forum 10-20 osób, to ja tych emocji nie czuję i nadal jestem fizycznie właśnie sam.
Mhm. Nadal fizycznie jesteś sam w pokoju. Mhm. Ja również.
Robert, bardzo Ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie i mam nadzieję, że wkrótce się widzimy w offline.
Bardzo było miło. <laughs> A to na pewno, to na pewno. Kwestia czasu. <laughs> Dzięki. Do zobaczenia.